Na lekcjach geografii możemy się dowiedzieć m.in., że
Dunaj to rzeka, która przepływa przez największą liczbę krajów, a dostęp do niej mają m.in. Niemcy, Austria czy Węgry.
Pod lodami Antarktydy kryją się całe górskie pasma. Niektóre z nich wystają ponad poziom morza, a największy z nich to masyw Vinsona o wysokości 4897 metrach nad poziomem morza.
Syberyjskie jezioro Bajkał jest najstarszym jeziorem na świecie.
Z sali 212 nikt nie wyjdzie bez wiedzy o tym, że
Kula ziemska ma powierzchnię 510 milionów kilometrów kwadratowych, natomiast Układ Słoneczny zaczął się formować ponad 4,5 miliarda lat temu.
Ziemia jest jedyną planetą w naszym Układzie Słonecznym, której nazwa nie pochodzi od imienia Boga.
Jako uczniowie LZK będziecie mieli możliwość uczestniczyć w wielu ciekawych wykładach i odczytach, organizowanych na terenie naszej szkoły, lecz także poza nią, np. na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu.
W tym roku udało nam się wysłuchać opowieści m.in. o podróżach po Arktyce czy Chinach. Kto wie, może dzięki temu ktoś z nas w przyszłości również w taką wyruszy? Na Was też czeka mnóstwo ciekawych i inspirujących opowieści.
Geografia jest jak podróż do nieznanego zakątka świata. Podziwiasz, odkrywasz, zapamiętujesz.
A Sarka Martynowicz jest najlepszym przewodnikiem.
Zapraszamy na geografię.